Znajdujemy się właśnie w Szczecinie, czyli w miejscu, które poza paprykarzem słynie również z najgorzej ocenianego akwaparku w Polsce. Fabryka wody ma trzy przecinek cztery gwiazdki na pięć, z ponad półtora tysiąca opinii, więc jest naszym najgorzej ocenianym akwaparkiem w Polsce i jako że jest coraz ładniej, stwierdziłem, że tutaj przyjadę i przetestuję to dla Was. Przeczytajmy sobie najpierw kilka opinii. osiemnaście plus, tak wychłodzona, że większość z wychodzących po chwili ją opuszczała. Pod prysznicami brakuje pojemników na mydła. Żółty osad na ścianach okrągłego basenu, koło ścianek oraz schodów nad basenami i brud pływający w basenach. W tunelach śmierdzi moczem. Jak na taki szał, który miał robić, jestem niesamowicie zniesmaczona tym miejscem. Po wczorajszym pobycie w strefie jacuzzi dostałem strasznie ropiejące pryszcze na ramionach i tułowiu. Wcześniej nie miałem problemów skórnych. Woda ewidentnie jest skażona. A tutaj teraz pojawia nam się lista rzeczy do sprawdzenia. Idziemy sobie tak, idziemy i kurde, mamy kłopot. Nie wiem, czy można iść, czy nie. Na początku totalnie nie spodziewałem się, że to jest takie duże. Myślałem, że to jest dużo mniejsze. Jest aktualnie tylko około stu osób. Tylko sto osób. Sprawdźmy teraz szatnię. Kawał przebieralni. Stary system, ale niezawodny.
A to jest taki...
Co?
To jest takie coś.
Nie wiedziałaś?
Nie.
To jest stary taki niezawodny system. Taki sam był w, w każdym akwaparku, w którym byłem w sumie. <laughs>
Póki co tutaj czysto.
Tak, jeśli chodzi o czystość, jest on point. Tym bardziej pamiętajcie, że jesteśmy po całym dniu otwartego akwaparku. Więc jak na to, że akwapark był otwarty cało, cały dzień, no to jest tutaj czyściutko fest. Co jest też ważne, trzeba patrzeć na ściany, czy nie ma grzyba, bo tu jest pełno wilgoci. Aczkolwiek tutaj nic nie ma. Jesteśmy tutaj pięć metrów dopiero w środku, ale jestem pozytywnie zaskoczony. Szafek jest tu strasznie dużo, ponieważ yy, numery są w ogóle trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Nie mam pojęcia, ile to jest tych szafek, ale jest ich mnóstwo. Co się bierze ogólnie na akwapark? Bierze się wszystko? Bierze się sam ręcznik? Ja zawsze brałem totalne minimum.
Wiem.
Z reguły sam ręcznik.
No.
Ogólny stan prysznicy, jak i toalety jest bez zarzutów. Nie widziałem nigdzie pleśni ani syfu, więc na pewno o to dbają. Dobra, ważna rzecz. Czy tu będzie zimno?
Nie.
Nie jest. Nie jest. Ej, to jest duży plusik już uważam, ponieważ zawsze jest tak, że jak się umyję na początku, przed wejściem, to potem wchodzę i jest po prostu zimno.
Ale duży minus póki co, który zobaczyłam, że tu nie ma żadnych leżaków i nie mam gdzie wystawić torby na przykład.
Oj, to prawda, no. Może niżej będą.
Może tak, ale za to plus w szatni, że niektóre prysznice były zabudowane, jak ktoś się bardziej wstydzi.
Tak, yy, były w ogóle prysznice, jakby trzy typy pryszniców.
Tak.
Był prysznic całkowicie odsunięty, był prysznic z takimi dwoma ściankami i był prysznic całkowicie zabudowany.
No tak prawie całkowicie.
No.
Mogłaby tam być jeszcze jakaś koka- kotara albo coś. No ale jakby często nie ma nic, więc...
Tak, więc mega spoko. Pani, pierwszą rzeczą, którą sprawdzamy, są baseny, więc na nie lecimy. Czemu tu jest tyle schodów? W miarę stromo i ślisko chyba, co? Trochę, czy nie?
No trochę tak. Jednak są leżaki jak coś.
Zeszliśmy sobie po tych schodach i okazuje się, że mamy tutaj taką jedną dużą, fajną strefę, gdzie jest taka największa różnorodność. Mamy tutaj jakieś takie y, poduszki właśnie i siatkę dla dzieci, żeby się pobawiły. Jest jeden większy taki basen i też trochę takich, jak to się nazywa? Takich, takich mocnych psikaczów, co biją mocno wodą, no zaraz zobaczycie, chodźcie do nich. Temperatura bardzo fajna, przyjemna, cieplutka. Mam nadzieję, że nikt się nie sikał. Fajne, ale nie bije. Dalej idziemy tym samym basenem cały czas prosto, tam, bo tam jest taki ala plac zabaw. To jest nie do przejścia, oceniam na bardzo słaby ten basen. Plac zabaw zaliczony, idziemy dalej, idziemy dalej, tym samym basenem. Fu, Co się tu dzieje, powiedzcie mi?
To jest takie, że ja skaczę, a potem ty.
O, dawaj, dawaj, no.
No. Dobra.
Najpierw ty. I co myślisz, to działa?
No.
Fajne, ale mogłoby bardziej bujać.
I potrzeba do tego kolegów.
Tak, potrzeba kolegów. A czasami się chodzi bez kolegów. Można ocenić czystość tego basenu. Jest żółciutki. Uważam, że to jest obowiązek, żeby to posprzątać, nie? Nieważne czym, jak bardzo trzeba byłoby tą wodę spuścić, żeby tam, żeby tam to wytrzeć, ale trzeba to wytrzeć, bo to wygląda po prostu obleśnie i no to jest basen. Najważniejsze to jest czystość. No sorry. Ta siatka tutaj, ten taki mały plac zabaw, małpi guys, jest mega fajny właśnie dla małych dzieci, dla nastolatków. Jakby no nawet ja tutaj podwalam i będę się fajnie bawił. Plus z tyłu jest boisko do takiej siatkówki. Mega fajna rzecz. Po przejściu całego pierwszego basenu kierujemy się na tak zwany skalny szlak. Ale tu pachnie dziwnie, nie?
No. Czekaj.
Ale fajnie, taką solą. Nie za bardzo rozumiem tego całego szlaku, nie był wytłumaczony w ogóle.
Wydaje mi się, że tu jest takie prysznice różne, ale one nie działają coś.
No, czekaj. No nie działa. Ja chciałem sprawdzić, co to jest i nawet nie mogę. Nie działa, nie da się.
Lipton.
Uważam, że to ma potencjał duży, ponieważ rozumiem, jakby wiesz, to jest ciekawe, że to są jakieś różne prysznice, które inaczej pryskają. Mega fajne, ale to nie działa. Kochani, mówiąc o tej strefie, uważam, że ona jest dosyć średnia. Wizualnie jest taka trochę przestarzała, po prostu jest to jej mocno zwykło. Ale też czy jest najgorzej? No nie uważam aż tak. Baseny nie są w najlepszej czystości, ale wszędzie jest ratownik. Widzę ich naprawdę wszędzie. Pomimo tego, że zaraz jest koniec, jest coraz mniej ludzi. Ratownik jest na każdym basenie. Pomimo tego, że są tutaj dwie osoby, jedna osoba, ratownik siedzi, czeka, obserwuje. Za to plusik. Idziemy teraz na strefę Royal Tropic. Let's go.
Turbo zimno, ale jest też bardzo ładnie. Jedyne, co mi to jest w stanie zrekompensować, to to, że będzie gorąca woda. Błagam, aby taka była. Jest na tropikach. O, dosłownie prawie w jacuzzi, <laughs> taką lubię. I co jest najważniejsze i najlepsze? Jest to strefa plus osiemnaście, czyli nie ma tu dzieci. Wy jesteście dziećmi. Okej, jesteśmy o późnej godzinie, więc dzieci jest coraz mniej. Ale jakbym był o godzinie trzynastej, bym tu spędzał cały czas. Jest tu w ogóle cicho, tam było wiele głośniej. Tu jest cicho, cicho, cicho. Tu jest cicho, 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 serio. Dobra, ta strefa chyba nie jest duża, więc musimy ją obejść teraz tak szybko dookoła i zobaczyć, co tutaj mają ciekawego. Fajną opcją był też bar w naszej strefie plus osiemnaście. Był tam też bar basenowy, lecz niestety nie zobaczymy, co w nich było, ponieważ były czynne do dwudziestej pierwszej. Ten bar to jest mega robota, naprawdę. Dowolony bar. I tu też macie takie stołki, które są z metalu. Siedzisz sobie w wodzie normalnie, ale... Ale nie. Jesteś w wodzie? Trochę w wodzie, trochę nie. Ta strefa byłaby idealna, gdyby było tam cieplutko jeszcze w powietrzu. Poza tym mają zajebistą ciepłą wodę, nie ma krzyku, ale są ludzie, którzy się przydają trochę za bardzo niestety. Kochani, za mną jest taka strefa dla dzieci, taka dla małych dzieci chyba. Jest jeden ogromny minus. Jest brudno. Ta podłoga jest brudna po prostu. I no zobaczcie sami, jak, jak to wygląda, nie? Te wszystkie takie rzeczy, psikacze i w ogóle wyglądają bardzo fajnie. Dzieci na pewno będą się fajnie bawiły, ponieważ ja pamiętam, jak byłem małym dzieckiem, nie zależało mi na jakim akwaparku byłem. Jak były takie rzeczy, które psikały takim lekkim strumieniem, ja się bawiłem zajebiście, to byłem mały, ale jako rodzica interesuje was też pewnie to, żeby to było czysto. No nie jest, chodźcie.
Inne baseny.
Teraz idziemy na górę. Tutaj mamy rwącą rzekę i jak ją zobaczyłem, to trochę ją wyśmiałem. Ona wygląda jak potok i to wcale nie rwący, tylko płynący potok. No zaraz zobaczycie. A, cieplutka woda. Fajna, mega mi się to podoba. Uwielbiam ciepłą wodę. Ej, no nie no, to jest płynący potoczek, to nie jest rwąca rzeka.
Ale w miarę rwie.
Ona, no w miarę rwie, ale no ja muszę jej pomagać, żeby ona mnie po mnie zabierała. Ona mnie nie porwie sama. Rozumiesz, o co chodzi, nie?
No.
A na przykład byłaś kiedyś tam w Sopocie?
Nie.
W Aquaparku? Tam jest taka rwąca rzeka, że ledwo co ogólnie się trzymasz.
Ale nie, ja uważam, że mnie na przykład porywa, ale jest to za małe. Już żeśmy, robimy drugie kółko już.
Jest malutkie. No, widz pewnie myśli, że my tutaj jesteśmy już, nie wiem, w jednej trzeciej, a to jest już drugie kółko. Idę w waszą stronę, bo ta rzeka mnie nie porwała. Kochani, znaleźliśmy też słoneczną lagunę. To jest basen na zewnątrz, a dzisiaj jest w miarę ciepło. U, ale woda taka przyjemna.
O, mega ciepła, no.
O kurwa ma.
Ej, się nie chce wyjść stąd.
Temperatura tej wody wygrała wszystko, nie? Kochani, idziemy na strefę saun. Posaunujemy się trochę. Nie byliśmy saun? A to nie jest jakby w jednym wszystko?
Też myślałam, że są w jednym.
Ej, no nic nie, pani nic nie, nie pytała, czy chcemy na sam basen, czy chcemy na saunę.
O, zbliż pasek ponownie, jeśli chcesz dokupić.
Usługa kupiona. Słuchajcie, przekupili mnie. Musimy się odziać w coś takiego, jako że nie będziemy kompletnie nadzy, bo my nie lubimy. Były takie komentarze, że nie można było nawet w ręcznikach wchodzić. Więc zobaczymy, bo mamy ręczniki i nie chcemy ich ściągać. Zarąbista sauna, ściany z kamienia, czerwony ledzik dodaje klimatu.
Bardzo duża w ogóle.
Bardzo duża. Patrz, ta sauna jest ogromna, naprawdę. Tu jest, są trzy piętra. Wszędzie można usiąść, nawet na glebie można usiąść. Ale to wątpię, że tak ktoś chce, ale ktoś chce, spoko. Jest strasznie gorąco, ale to dobrze.
Mimo tego, że taka duża przestrzeń, nie?
Ale to ogólnie mega dobrze, jak dla sauny, nie? Sauna origami. Tutaj zmieniają się trochę kolorki. Mniejsza jest, taka bardziej lightowa.
Tak, delikatna, ale bardzo też ładna.
Delikatna, ale też bardzo ładna. Fajne kafelki, one nie są gorące, to jest ważne. Pomimo tego, że tu jest gorąco, one nie są gorące. Nice. I wizualnie naprawdę topka. W tej saunie trochę śmierdzi, ale no...
To jest schładzarnia.
Wkładanie?
No, możesz się tu lać wodą.
A, to Łazienka cesarska. Muzyczka, kolorki, dwie tutaj, nie wiem, twarz <laughs> z mozaiki. Całe sauny zrobione są premium. Nawet wydaje mi się, że już nie musimy iść do wszystkich saun, wszystkie są po prostu kozackie.
Jest ich ogrom.
I jest ich ogrom, naprawdę. Pokazaliśmy wam może połowę.
Nie wyrobiliśmy się ze wszystkim przed zamknięciem akwaparku, więc zostańcie, bo to nie koniec. Wracamy tu rano, bo najfajniejsze przed nami.
Udało się. Nawet wyjście stąd jest ciężkie, słuchajcie. Ponieważ wszyscy chcą, żebyście wyszli, ale nawet nie możecie wyjść. Wróciliśmy tu, jest drugi dzień. Okazało się, że sauny kosztują złoty pięćdziesiąt za minutę. To jeśli kupimy je na akwaparku i wcześniej ich nie zakup- nie zakupiliśmy. Tutaj macie cały cennik i całą rozmowę, rozmowę w ogóle z panią.
Z saunami.
Z sauną.
Bo wczoraj byliśmy i się odbi odbiliśmy i zapłaciliśmy dwadzieścia złotych, byliśmy chwilkę.
Mhm.
Tam jest złoty pięćdziesiąt za każdą minutę. Albo
Okej.
Okej.
mamy takie bilety łączone na saunę i basen i wtedy jest cały dzień już za sto
Mhm.
Mhm.
dwadzieścia pięć złotych ulgowe za stówę, albo jest godzina za pięćdziesiąt złotych, a jak Państwo się odbijają z akwaparku, to jest złoty pięćdziesiąt za każdą minutę.
Za każdą minutę.
Okej.
Zaczynamy dzisiejszy dzień od zjeżdżalni i tu niestety duży minus za zacieki na schodach spowodowane pleśnią. Lecimy na górę.
Szczerze, nudna i wolna. I strasznie ogromna kolejka. Czekałem z dziesięć minut, a dosłownie było przede mną, no nie wiem, może dziesiątka dzieci.
Jest tutaj też cała strefa na zewnątrz otwarta i na przykład jest taka plaża. Ja uważam, że to jest super i no teraz akurat zaszło słońce, ale jak było słońce, to było mega ciepło i chętnie bym tutaj została sobie cały dzień.
Jak czystość?
Wydaje mi się, że dopiero co otworzyli to, pewnie z początkiem czerwca, a mamy trzeciego czerwca, ale teraz super. Myślę, że jest bardzo e, czysto i fajnie.
Tak. Zanim jeszcze wrócimy do środka, przetestuję ciepłość wody.
Na zewnątrz.
O kurwa. Wracamy do środka.
<laughs> Mega zimna?
Lodowata.
O nie.
Jakość konstrukcji zjeżdżalni, z tego co na nasze oko możemy powiedzieć, widać, że to dbają i cała konstrukcja jest w świetnym stanie.
I tu niestety pierwszy raz w życiu przydarzyła mi się taka zmora youtubera. Najgorsze, co mogło się przytrafić, czyli zgubiłem kartę. Zgubiłem kartę z GoPro, z którą zjeżdżałem z większości zjeżdżalni i byłem też z tym GoPro oceniać jedzenie, więc niestety tego w filmie brakuje. Ale spokojnie, zaraz wam wszystko opowiem. Ogólnie zjeżdżalni jest tam dosyć sporo, ale niestety kolejki są bardzo duże. W całym aquaparku oprócz nas była dosłownie jedna większa grupka dzieci i pomimo tego, że była to jedna wycieczka, to do jednej zjeżdżalni naprawdę czekałem solidne z dziesięć minut. Wszystkie te zjeżdżalnie wyglądały na zadbane. Nie było tam niestety żadnego ratownika przy tych zjeżdżalniach, co uważam, że jest dużym minusem, ponieważ były tam naprawdę małe dzieci i uważam, że jest to dosyć niebezpieczne i to powinno być poprawione. Jest taka jedna rzecz, której naprawdę nienawidzę na zjeżdżalniach wodnych i jest to te takie łączenia w trakcie zjeżdżania. Wiele zjeżdżalni ma coś takiego, że jak zjeżdżam, to czuję takie dum, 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 dum. To po prostu czuć, że przejeżdżasz przez to. Tutaj tego totalnie nie było. Jest też kilka zjeżdżalni, które mają pontony i uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Siadasz na ponton i nie martwisz się o to, że obetrzesz się o coś. Więc naprawdę tutaj jest bardzo fajnie. No jedynie te kolejki, które są naprawdę dosyć duże. Podejrzewam, że w sezonie jedziesz tam na dwie godziny, zjedziesz sobie może dwa razy, ale większość czasu przestoisz. Więc to jest duży minus tego aquaparku. Przechodząc do jedzenia, to miejsce, w którym ono się znajdowało, było dosyć małe i takie ustronne. Był tylko taki jeden bar z jedzeniem i wszystko było na wagę. Brałeś po prostu sobie talerz i nakładałeś to, co chcesz i potem płaciłeś za jego wagę. I uważam, że to jest świetna opcja, ponieważ było tam do wyboru wszystko. A my stestowaliśmy naprawdę dużo rzeczy i zapłaciliśmy czterdzieści złotych. To naprawdę nie jest dużo jak na aquapark. Podsumowując, uważam, że nie należy się temu aquaparkowi metka najgorszego w Polsce, ale to może po prostu jest potwierdzenie, że aquaparki u nas w Polsce mają naprawdę fajny poziom. Więc jeśli chcecie, żebym pojechał do najlepszego aquaparku w Polsce, dajcie znać w komentarzach, a póki co wybaczcie mi, błagam i siema, do zobaczenia za tydzień.